Witajcie, kryptodegeneraci. No zielono dzisiaj, zielono. W końcu Bitcoin pokazuje pazurek. Ostatnie 2-3 tygodnie Bitcoina to tylko ruch w górę. Jak tu widzimy, ta czerwona kreseczka to jest no, tymczasowa resistance czy opór, jaką miała cena Bitcoina, została ona w tym momencie przebita. Jeżeli utrzymamy się na tym poziomie, to mamy bardzo duże szanse, że no, ciekawy rynek nam się obudzi, że właśnie nasz rynek byka, na który tak długo już czekamy, bo czekamy już 3 miesiące, no znowu się nam odrodzi. Dlaczego tak mówimy? No historycznie miesiąc kwiecień jest miesiącem bardzo pozytywnym, jeżeli sobie sprawdzicie dane. Również kolejna informacja, która jest pozytywna dla rynku, to oczywiście Ethereum. Ethereum 2.0 ma już wyjść na dniach, co sprawi, że Ethereum znowu będzie użytkowe. Czy to znaczy, że Ethereum pożre wszystkie inne blockchainy? No chyba nie, bo mimo wszystko całego świata na swoim blockchainie nie mogą zaakomodować. Inne blockchainy będą potrzebne, ale jeżeli Ethereum również będzie tanie i użytkowe, no to tylko wzbudzi aktywność no, na rynku krypto. Jeżeli tam śledzicie, co się dzieje w wiadomościach, to no, olbrzymie portfele Ethereum dokupiły gigantyczne sumy Ethereum tuż przed właśnie tym zaadoptowaniem Ethereum 2.0 z Proof of Work na Proof of Stake. Czyli no, myślę, że no, Ethereum dalej będzie dominujące, a jeśli będzie teraz również tanie, to no, inne Layer 1, zbójcie się. No zobaczymy. I oczywiście Luna. Fundacja Luny albo Terry, no zakończyła kupno bodajże 2 dni temu Bitcoina do swoich rezerw. Kupili 1 109,5 miliona dolarów w Bitcoinie, albo 24 954 tysiące bitcoinów. Tuż przed tym dużym ruchem dzisiaj. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. No to tylko znaczy, że i Ethereum, i Bitcoina, czyli dwie największe kryptowaluty, jest ich coraz mniej na świecie dostępnych do kupna, coraz mniej jest ich na właśnie giełdach, czyli wszyscy ci, co chcą dokupić, nowi ci starzy, no niestety będą powodować to, że właśnie cena będzie szła do góry. No jesteśmy optymistyczni. No chyba wszystko, co było złe, już się łącznie z wojną wydarzyło, więc czekamy na kwiecień i czekamy na potężne wzrosty. Pozdrawiamy.